No, a to wygląda, że weszła nowa aktualizacja do Counter Strike'a na święta. Bardzo ciekawie. Winter. Tyle wiem, że jest jakaś nowa mapa Militia, którą sobie zagram teraz bardzo chętnie. Tylko to chyba nie, gdzie to jest. Tutaj? Nie. Wiem, że na pewno gdzieś coś takiego weszło jak Militia w śniegu. I to jest, mi się wydaje, deathmatch. I to będzie tu chyba. Ta, Militia. Może się znajdzie, pogramy. Tak dawno nie grałem, że masakra, ale to jest deathmatch, dobrze. Można się śnieżkami rzucać, a zanim wyszuka tego, to ja pokażę wam, co tam takiego ciekawego dodali. Aha, wyszukało. <clears throat> No co dodali? Będzie, o tak będzie wyglądała ta nowa odznaka na 19 rok, już wszystko wiadomo, jak będzie wyglądała. Ups, sorry. Tak będzie wyglądała oto ta odznaka. Szczerze? Fajna jest. Podoba mi się. Ładniejsza niż na ten 18. Co jeszcze tutaj dodali takiego na szybko? 10-letni weterana dodali. No naprawdę bardzo ładna. <laughs> No za 8 lat sobie taką przygarnę, jak dożyję w ogóle. No. Spoko jest. Kałaszki fajnie wyglądają. No i chyba tyle co dodali. Operacji nadal oczywiście nie ma. Oczywiście jest ten Śnieżka, oczywiście wiem, dodali kurę, która jest ubrana. I tak samo chyba paka mi się wydaje, że jest taka tym obłożona. Jak to się nazywa, Boże, takim wdziankiem świątecznym, nie wiem co to jest, sweterkiem takim, nie wiem. O, Militia akurat jest, nie? O kur... Oho. Czekaj, jak się śnieg bierze? O! Nie widzę nic! No fuck. Mamy taki śnieg, mamy, nie? Fa, piątka. Lol. Jak granat można rzucać, no ja dostałem w ryja, to tak się dzieje jak flesze, nic nie widać, nie? Da się śnieżką zabić? Dobra, nieważne. Śnieżka, no fajnie, fajnie. No nie, no Boże, co za typy. W ogóle pierwszy raz tą mapę gram, nie? Nie będę ich zabijał, idę się do nich dołączyć. No. Bot jakiś jest.
Fajna mapka, można sobie pozwiedzać. Nigdy a w sumie ja kojarzę Militia z 1.6, bo ja tam grałem tego Hide and Seeka zawsze w 1.6, nie? Co za noob. Oczywiście można się fajnie porzucać tymi śnieżkami jak... Nie wiem, gdzie ten typ był. O, ja coś zawsze chowałem tutaj. O, kura. Pokaż kura. Kura, chodź tu. Chodź, kura. Czekaj, bo ten zaraz przyjdzie i mnie zabije pewnie. To nasz, dobra. Stój. A to tak kura nasza wygląda. Screenshota sobie strzelę. No. Nie no, ale naprawdę, że Valve robi już takie aktualizacje, to jest szok dla mnie. Uwielbiam. Co tu jest? Podziemia jakieś szatańskie. Nie gadaj, że zrobili zamarzniętą wodę. Zrobili zamarzniętą wodę. Nie wiem po co. Wyrzucić kolegę chcieli. No. Oni coś tam gadają, mają ich zmutowane, bo nie chcę mi się słuchać pierdzielenia. O, typ jest, dobra, rzucam się śnieżkami jego. Chodź tu. O kurwa. <laughs> Bitwa na śnieżki, ja pierdzielę w CS-ie, no nie. Wszystko, ale nie bitwa na śnieżki w CS-ie. Ty, bez jaj. W ogóle sorry, że taka pikseloza, ale nagrywam takie rozdzielczości i mam słabe ramy trochę, więc. Ale jakaś pała przybiegnie i zabije, no właśnie. Jakiś bot walony. Tu jest dobry człowiek jakiś. Giń! Dobrze. Nie ma, sam strzelałeś. Nie. To jest. Na dachu jestem. Lol, skąd strzela gościu?
O. Bałwanka, Boże nie! O nie! Nie! Tasiu, czemu? Gdzie ty jesteś, bałwanek? Kurwa, zginął. Nie wiem, klikamy wszystkich, co wyleci. Ja chcę śnieżkami się rzucać. Jak mnie jakieś boty zabijają. Czemu mam auto szmatę? O, chodź tu. O, typ jest w ogóle. <laughs> Nie no, a ty da się w tą? O kurwa. Nic nie widzę. Uhu. Dostał. I to leci jak granat, nie? Da się tę szybę wybić? Da się. <laughs> Ciekawe, że się śnieżką w ogóle kogoś zabić. Nie wiem, zagram sobie do końca tego deathmatcha. Jeżeli chodzi o odznakę, bardzo fajna. Mi się tam podoba. O kurwa. Nic nie widać. A jeżeli chodzi o pakę, zaraz sobie pójdę na bot i zobaczę, co tam się dzieje z tą paką. Czy jest jakaś inna, czy nie? Dobra. Ale nie, śnieżki naprawdę spoko <laughs> rzecz. Ciekawe, czy na MMA raczej nie będzie działało, nie? Oho! Patrzcie, gościu ma tę odznakę, nie? Ja sobie screenshota wezmę. Ma. 10 wytron coin, nie? No to nieźle. To ładnie. 8 lat i będę miał taką powodzenia. Omega. Operacji nie ma jak zwykle. <clears throat> Ja chciałem z botami zagrać chyba, nie? Tak. Dać co? Milicję można grać z botami od kiedy? I Italię też. Nie gadaj, że oni na MM-ach też to dodali, czekaj. Nie, no niemożliwe. Nie, no nie, no co ty, już się bałem. Boty, boty. Turniejowy. Nieszkodliwe boty i... Nie wiem, Kesha wezmę.
Zobaczymy, czy coś będzie, ale nie, no serio, to 10-letni weteran to tak o 4, 3 lata, mam 5 lat, no 3 więcej niż 3 lata, mam półtora roku CS mam, nie? <coughs> Sorry. O Boże, 8,5 roku do odznaki. Ile ja lat będę miał? Czekajcie, mój angielski jest tak niedorozwinięty, że masakra. No nie ma paki, czy miała paka być, to o co chodzi. Nie wiem, zaplantujemy, zobaczymy. Czy coś się stanie. Nie no się nic raczej nie stanie, więc ja przejdę do CT-ku.
What are you guys doing? Better help. Ça va pas.
Mogę coś kupić jeszcze? Szybko, szybko, szybko. No Jezu.
Need help. Some help. Hold your fire. Hold your fire.
Boże, te boty, gincie.
Watch the freaking fire.
Sorry, że boty zabijam, chcę, żeby zaplantowali, ale w sumie są tak nieszkodliwi, więc niech plantują sobie szybko. Plantuj, plantuj pakę, gościu, plantujcie pakę. Dobra, zaplantowali pakę. Ciekawe, jak się zdefuje, jestem ciekawy, że po prostu coś się stanie, nie? Gdzie paka? Tu jest paka.
Defusing the bomb.
No zobaczymy. A mi się wydaje, że paka chyba też była. No nic się nie dzieje. A to ciekawe. Z botami. Na Italii? Nie, no na Italii nie, no nie ma. Na uproszczonym może być. Nie wiem, wbiję na Italię na uproszczony, zobaczę, czy coś jest. Boże, jak ja tej mapy nie grałem. O mygy. Rok temu ponad grałem tą mapę na początku. Jaki war tu jest w ogóle? Co za war mi skoczył?
Lock and load.
Który masz tu pakę? Który pakę ma? Nikt paki nie ma. A dobra, to są zakładnicy. Boże święty, co ja robię? Zapomniałem, że ten. Oficjalne wyszukiwanie. Uproszczony. Nie, no nie będzie pak, mi się wydaje chyba. Jeszcze ewentualnie tutaj zobaczę, czy będzie paka, ale paka chyba mi się wydawało, że była jakaś też, zaraz zobaczę tutaj. Nie, no nie ma paki. Tylko 10-letni weteran, nowa ta odznaka. Na 19 rok na razie tak nie będę tworzył, tydzień poczekam, tak muszę dużo expa wbijać, więc słabo.
Dobra, szybko. O, no tak. No tak. Pokaż pakę. Ja no nie wiem, czy paka jest, bo... Boże, niech temu matka ginie w piachu, jebana sucz. Oh my god. A to też mają chyba, nie? 5-letni weteran? Ma 10-letniego weterana. Ech, kto to jest w ogóle? Nie, nie mogę na to patrzeć w ogóle. To nie, że 10 lat Steama. Na 14 lat Steama masz Georgie. Co to w ogóle jest? To jest Face? Nie. Ja myślę, że to jest Face, bo on ma 5000 godzin w 1 szóstkę ten gościu ma. To fajnie. Nie ma paki, na to się wydaje. No plantuj któryś. Jest paka, o patrzcie. O to mi chodzi, o jest bomba. O my god. To nie jest paka. Prezencik. Co jest? The fuck. Dawać pakę, defuj któryś pakę. Dobra, defuj, defuj, defuj. Dobra, jest paka. No to nie jest paka, zobaczymy, czy coś się stanie. <laughs> Prezencik. Nie, nic się nie stało. Aha, to będzie koniec mapy, dobra, nieważne. Dawać szybko coś. Szybko, szybko, szybko dawać kesza. O my god, jak głośno. Nie, Inferno, kesza. Ludzie. Boże. Na uproszczonym, żeby grać. Inferno. Koniec świata. No Inferno. Ale muszę deterrować. Ja chcę tą pakę podtrzymać chwilę, a nie? No jak nie będę miał paki, trudno. Poczekam, że gościu ewentualnie zginie, jak nie zaplantuję, nie? Ale nieźle. Na MM-ach też pewnie paka jest, na 100% paka jest na MM-ach. Aha, tutaj faktycznie zapomniałem, że tutaj nie ma tego Kevlara. Od razu się ma Kevlara w sensie. Tu chyba Friendly Fire wyłączony. Aha, to niezły. Niezła giereczka.
Boże, no nie, ten movement bota to jest po prostu nieprawdopodobne na takich deathmatchach, czy to jest w takich meczykach. Bo ja chcę trafić, a on kuca lewo idzie, to jest typowe na takie coś, jak się gra. Gold, <laughs> złota Ukraina, Kondor. O Boże, sława Ukrainie, tylko nie to. Ja tam nic do Ukrainy nie mam, ale kraju nie za bardzo lubię ten kraj po prostu, nie? Daj. O, akurat mam pakę, lol. No to mam pakę. Screena se walnę, ale net graph 0. O. <laughs> To niezła paczuszka, pokaż mi to. Śmieszne. Zapomniałem, że kawa się nie kupuje. <laughs> Paka C. No niezła paka. Ty krasnale jakieś tu są, nie? O kurde. Raszują. Sorry za psa. Dawaj to, a gościu. <laughs> Nie no, nie ma szans nawet, żebym tutaj grał na takim czymś, bo ja tutaj nie będę potrafił grać w ogóle, jak oni pikują, nie? Więc jest... O Boże, CS włącz. Dobra, nieważne. <laughs> To tyle by było i tak, i tak. Bye bye.